Hej! Jest dobra wiadomość dla przyszłych emerytów, dla nas. Decyzją rządu Polska ma wejść do Europejskiego Programu Kosmicznego. Jest to dlatego dobra informacja dla przyszłych emerytów, bo to rozwiąże problem przyszłych emerytur w Polsce. <laughs> Bo teraz jest tak, skąd z zusu zniknęło dwa biliony złotych, które tam wpłaciliśmy wszyscy. dwa biliony, a aż nie chce się wierzyć, bo to, to, to jest kwota niewyobrażalna. Ja podejrzewam nawet, że ona nie istnieje, że te dwa biliony to jest taka legenda miejska. W każdym razie tych pieniędzy nie ma, bilion tam poszedł na marmury, reszta na ratowanie budżetu państwa, no ale ratunek się nie udał, trudno. System emerytalny w Polsce jest na razie niewydolny, znaczy na razie, bo za chwilę się całkiem załamie, e, dlatego że za mało pracujących przypada na głowę emeryta. Obecnie na jednego emeryta przypada czterech pracujących, yy, z czego trzech się obija. W dwa tysiące trzydziestym roku na jednego emeryta będzie przypadać dwóch pracujących i będą musieli nieźle zapieprzać. Z tym, że nie będą płacić podatku, bo ich zarobki będą skonfiskowane na wypłaty emerytur. No, nie każdy wie, ale nasz system emerytalny Amerykanie na próbę wdrożyli w więzieniu dla terrorystów na Guantanamo, no i ci od razu pękli. O tym się głośno nie mówi, bo, bo tak drastyczne tortury są zabronione licznymi konwencjami. No, w każdym razie jedyne, na co ZUS może liczyć, to koniec świata, inaczej ma przerąbane. Jeśli będzie koniec świata, to ZUS przetrwa. Jeśli końca świata nie będzie, to nie przetrwają przyszli emeryci. Czy rząd da radę? Myślę, że jakąś da. No na przykład odkładajcie na starość. No. Jedyna nadzieja właśnie we wspomnianym programie kosmicznym, do którego mamy wejść, emerytów, czyli nas, wyśle się w kosmos i będzie. Z tym, że jeszcze za bilety będziemy musieli zapłacić. Ale uratujemy ten budżet.